Ja dzisiaj tak pięknie, pięknie jestem ubrany w koszulę, bo za chwilę zabieram się dalej za nagrywanie szkolenia, ale przed tym chcę jeszcze nagrać dla Ciebie krótki film na temat tego, w jaki sposób powinieneś wziąć pod uwagę wszystkie rzeczy związane z Twoim idealnym klientem, czyli tak zwany taki portret Twojego idealnego klienta, jak powinien wyglądać, albo firma, albo po prostu osoba jako osoba. Ja Ci za chwilę to pokażę na takim diagramie stworzonym, czy nawet nie diagram, bo to jest tabelka stworzona w Xmindzie. Pokażę Ci, co trzeba wziąć pod uwagę, co tam trzeba zawrzeć w tym Twoim idealnym kliencie, jak go szukać, a skąd go wziąłem? Znajdziesz oczywiście w internecie tego mnóstwo, w jaki sposób szukać Twojego idealnego klienta, jak go określić, natomiast ja mam go też z książki Skuteczna Sprzedaż. Zobacz, Jeremy Castle, Tom Beard. Fajna książka, bardzo konkretna o sprzedaży. Tutaj jest właśnie opisany w tabelce Twój, mój, nasz idealny klient, w jaki sposób go szukać, jak on jest, a, znaczy nie jak on jest zbudowany, tylko na co trzeba zwrócić uwagę. W takiej tabelce, nie widać tu za dobrze, ale ja Ci za chwilę to w Xmindzie pokażę. I konkretne rzeczy związane właśnie z idealnym klientem, na co trzeba zwrócić uwagę. Dobra, ja przechodzę już do laptopa. Widzimy się zaraz po drugiej stronie. Dobrze, jestem już przy moim laptopie, także przypominam Ci Skuteczna Sprzedaż, ta książka, mega, mega wiedza o sprzedaży. Jeremy Castle, Tom Bird. O, dobra. I przechodzimy teraz do profilu idealnego klienta. W tej książce jest on podzielony na jakby dwie kategorie. Pierwsza to jest firma, druga to jest po prostu klient, który nie ma firmy. Czy nie pracuje w jakiejś firmie, a prowadzi swoją działalność. I trzeba wziąć pod uwagę pewne czynniki w opisie Twojego klienta, żeby wiedzieć, no, czym on się zajmuje, ile zarabia, w jakiej jest branży, żeby nasz produkt bardzo dobrze do niego dostosować. Więc musimy wziąć pod uwagę firmę, w jakiej firmie on pracuje, w jakiej branży, jakim jest klientem albo jakim jest klientem, czym się zajmuje na co dzień, jaką ma, jaką prowadzi działalność, bądź będzie chciał prowadzić działalność, jaki ma obrót w firmie, jaki ma przychód u siebie. Geograficzny obszar działalności, czyli tu nie chodzi o to, gdzie firma się mieści, natomiast bardziej chodzi o obszar, w jakim działa dana firma. I także on, w jakim obszarze działa, w jakim będzie chciał działać, to trzeba wziąć pod uwagę. Rola, jakie ma stanowisko, tak samo właśnie u siebie jako e, Czy w swojej firmie jest jako właściciel, czy po prostu no, rozpoczyna działalność, jaką rolę pełni w firmie. To są bardzo ważne czynniki, yy, ponieważ jeśli chodzi o firmę, to musimy wiedzieć, no bo jeżeli to będzie zwykły pan, który zajmuje się na przykład produkcją, tak, no to wiadomo, że nie uderzymy do niego do, do tego, żeby mu sprzedać produkt, ponieważ to nie jest jego rola do tego, żeby zajmować się kontrahentami. Także musimy wiedzieć, jaką funkcję pełni, jaką rolę pełni, czym się zajmuje, jaki jest jego zakres obowiązków i to samo w swojej działalności. Jakie ma stanowisko, czy czym bardziej jakim zakresem obowiązków on się zajmuje, jeżeli na przykład prowadzi firmę ze wspólnikiem. Czy mają filie, oddziały, w jakich miejscach. Tutaj, czy, czy nasz produkt będzie dobry ze względu na dany obszar działania. Tutaj jeśli chodzi o idealnego klienta jako osobę, mamy podane rozrywki, czyli czym on się interesuje, jakie ma pasje, hobby. To jest też ważne, aby dobrać do tego odpowiedni produkt nasz czy usługę. Bo załóżmy na przykład, że jeżeli lubi podróżować i chciałby mieć produkt, który ułatwi mu podróżowanie, że będzie mógł z całego świata dany produkt czy usługę prowadzić. No to jeżeli taką rzecz, taką usługę czy produkt mamy, czy prowadzimy usługę, no to jesteśmy w stanie mu zaoferować od nas taki produkt czy usługę, tak? W związku z tym, że on na przykład będzie chciał mieszkać na drugim końcu świata i prowadzić biznes. Istniejący nowi użytkownicy, czyli yy, musimy wiedzieć, z kim prowadzić negocjacje, czy dana osoba jest jeszcze w firmie, czy ona się tym zajmuje, czy się nie zajmuje, czy może jakieś inne osoby zostały powołane na jego miejsce, na stanowisko i yy, przejęła jego obowiązki. No i tutaj, jeśli chodzi o klienta indywidualnego, mamy rodzinę. Czy ma rodzinę? Jak ta rodzina funkcjonuje? Składa się z żony, z dzieci, czy męża, dzieci, czy są bezdzietni. I tu też będzie właśnie główny czynnik, jeden z głównych czynników, jaki będzie odgrywał rolę, to jest przychód w tym miejscu, a jeśli chodzi o firmę, to obrót. No wiadomo, że tutaj Jeśli chodzi o rodzinę, rozrywki, no to musi mieć na to pieniądze. Musi, musi mieć pieniądze na to, żeby kupić od nas produkt, więc musimy wiedzieć, czy tego klienta naszego będzie stać na to, potencjalnego klienta będzie stać na to, żeby kupić od nas produkt. Bo jeżeli nie, to pytanie do nas, czy my jesteśmy w stanie mu zaoferować jakąś inną usługę tańszą, inny zakres obowiązków albo inny produkt za mniejszą cenę. Jeżeli nie, to znaczy, że to nie jest dla nas idealny klient, że nie możemy go mm, traktować jako nasz klient. Dobra, to tyle jeśli chodzi o profil idealnego klienta. W skrócie możesz sobie oczywiście wygooglować u wujka różnego typu, różnego typu profilów idealnych klientów. Natomiast te najważniejsze rzeczy tutaj są zawarte, których powinieneś, powinnaś się trzymać, żeby stworzyć sobie taki profil idealnego klienta. Dzięki Tobie za wysłuchanie. Ja przechodzę z powrotem do mojego vloga. Trzymaj się.
Także dzięki za obejrzany materiał filmowy. Mam nadzieję, że przyniósł on Tobie dzisiaj również troszeczkę wartości i będziesz wiedział, będziesz wiedziała, jeżeli do tej pory jeszcze nie robiłaś tego schematu idealnego klienta czy firmy, co trzeba zawrzeć w nim, aby móc jak najbardziej idealnego klienta znaleźć. Ty musisz wiedzieć, kto jest Twoim idealnym klientem i w momencie, kiedy wiesz, to będziesz wiedział, będziesz wiedziała, gdzie go szukać. Dzięki za, za to, że byłeś, że byłeś dzisiaj ze mną również i widzimy się jutro. Ciśniemy na maksa, ruszamy dupę. Nie poddajemy się, jak zawsze. Hej!